Pogrzeb Jerzego Stuhra odbył się w środę 17 lipca. W jego ostatniej drodze towarzyszyły aktorowi tłumy ludzi chcących należycie pożegnać wielką postać polskiej kultury. Niestety doszło także do incydentu, na który natychmiast zareagował jeden z księży. W swoim życiu doświadczył wiele poważnych problemów zdrowotnych, w tym m.in. dwóch zawałów serca i udaru mózgu. W 2011 roku usłyszał diagnozę nowotworu krtani. Po okresie lepszego samopoczucia niestety w 2023 roku nastąpił nawrót choroby i konieczne było wycięcie zaatakowanego narządu. Jerzy Stuhr zmarł 9 lipca 2024 roku. Rozpoczął się 17 lipca o godzinie 12:00 mszą świętą w kościele Św. Piotra i Pawła w Krakowie. 2 godziny później uczestnicy opuścili świątynię, by przejść na cmentarz rakowiecki. Dzień pogrzebu Jerzego Stuhra był niezwykle upalny. Nieznośne warunki atmosferyczne dały się odczuć już w kościele, gdzie stłoczeni żałobnicy ocierali pot z czoła. Wyjście na dwór i wystawienie się na bezpośrednie działanie promieni słonecznych dodatkowo to spotęgowało. Nagle jedna z kobiet zemdlała. Po tym, jak kobieta zemdlała, wśród obecnych przy niej ludzi wybuchła panika. Nie było wiadomo, co się dokładnie stało i jak odpowiednio zareagować. W jej stronę natychmiast pobiegł ksiądz, by udzielić pomocy. Krótko po nim zjawili się ratownicy medyczni. Kobieta usiadła na ławce w pobliżu grobowca i po pewnym czasie była w stanie kontynuować swój udział w pogrzebie.